Witam i ponownie jeszcze raz, Pani, mam dla Was taką zagadkę tego typu. Będę dla Was, Wicałej Pani, bo chcę, żebyście mi na tą zagadkę odpowiedzieli bardzo dobrze. Czy na to będzie odpowiedź, czy nie? O, no to jestem bardzo ciekawy, Wicałej Pani, czy odpowiecie na to, czy na to jest luźna odpowiedź? No to właśnie. A zagadka polega na tym, ja Wam powiem. Muszę Was trzymać na, na pięć teraz. O! <laughs> yy, dobra, nie będę Was trzymać w i fajnie, bo to nie ma sensu. Yy, zagadka polega na tym, <laughs> ale widzicie, ale was trzymam, pani. Mm, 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 <laughs> no dobra, już nie będę was trzymać. Niepewności. Zagadka jest taka. Które były pierwsze? Jajko czy kura? Czy może kura lub jajko? To jest zagadka dla Was, witam pani. Ja wam nie odpowiem na to, bo znam odpowiedź. Widzimy pani sprawy tej zagadki które to było pierwsze, czy jajko, czy kura piszcie na komentarzach i pomyślcie logicznie, tak na spokojnie zobaczymy, kto trafi jak dobrze, ktoś trafi dobrze ten dostanie ode mnie poza mnienostynie ale tak moje, widzowie pani ciekawy jestem że odpowiecie na to bezbłędnie. Sprawy tej zagadki co było? kura czy jajko? czy odwrotnie kura czy jajko? no Ci się, ja ma, znam odpowiedź to i pani, ja znam akurat tą odpowiedź znam ale wam nie powiem powiem to będzie na stynie odpowiedzi, jak nie odpowiedzie. Nie dacie odpowiedzi żadnej, czyli poprawnej. To wam powiem, widzaj pani. A razie to wam nie powiem. pogłówkujcie troszkę na ten temat, widzaj pani. Zastanówcie no. się, widzowie pani. Co było pierwsze? Czy jajko, czy kura? Czy kura czy kura, jajko? Czekam na Wasze komentarze pod filmikiem w pani. Zobaczymy ile osób czy, czy górę osób trafi na moją na moje na moją wygadkę To jest moja zagadka tutaj Pani dzieci to pozytywnie czy nie, negatywnie, to jest wszystko. Od was, w serdecznie. Czekam, piszcie na komentarzach, zastępcie się. i zobaczymy. To jest dla Was konkurs tego typu. Zobaczymy, kto dobrze trafi. Kto dobrze trafi, ten dostanie ode mnie pozwolenie na streamie. Czekam na Wasze komentarze pod filmikiem bye.